Teraz tak.
Teraz jest kurwa.
Ta opona jest łysa z tej strony jak chuj od wewnątrz. Tak tutaj ją wypałował. Elegancko. O, to już grubo. To już jest fajno.
Ale to daje sobie radę pewnie.
Ale on jeszcze mówi, że tutaj powinny być szersze laczki, też są za wąskie, kurwa, nie? To wtedy lepiej by to, kurwa, się trzymał i ślizgnął. Jasna, kurwa.
Ty, przy ważeniu makro ma to
Jest czort, co, ale kurwa, jest hałas, nie? No, teraz ta się pali opona, to dobrze, to dobrze, bardzo dobrze. Pięknie.
Patrz, policja jedzie.
Jasny chuj. Będą spierdalać zaraz. <laughs> Nie, nie spierdala.